Pierwsze objawienie się Matki Bożej Pompejańskiej Giovanninie Muti. Fragment książki Historia sanktuarium w Pompejach, napisana przez błogosławionego Bartola Longo. Wydawnictwo Rosemaria. Pierwszego czerwca tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku ja i hrabina de Fusco odwiedziliśmy kilka neapolitańskich domów, aby zbierać ofiary na dalszą budowę kościoła. Prosiliśmy znajome osoby o wskazywanie kolejnych pobożnych rodzin, które zgodziłyby się na składanie miesięcznej ofiary jednego solda. Przy tej okazji ojciec Cirillo z miasta Forio d'Ischia skierował nas do rodziny Lagezza, mieszkającej przy ulicy Santa Teresa siedemdziesiąt pięć. Udaliśmy się tam natychmiast, by przedstawić dzieło pompejańskie. Było to szóstego czerwca tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku. Mimo uprzejmego przyjęcia, panie domu nie mogły uwierzyć w prawdziwość naszych słów. Gdy im przedstawialiśmy nasze zamiary, jedna z nich powiedziała: to niemożliwe, żeby zbudować kościół z ofiar w wysokości jednego solda. Chyba chciały się nas pozbyć. Aby je przekonać, opowiedzieliśmy o niektórych łaskach, jakie dostąpiło kilka osób płacących ofiary jednego solda. Och, gdyby Maryja zechciała uczynić cud, westchnęła pani domu. Teraz jest może najlepsza okazja ku temu. Naszą ukochaną przyjaciółkę, panią Giovanninę Muti, przeniesiono dziś w bardzo złym stanie z naszego domu do willi Doria na wzgórzu Vomero. Właściciel tego domu jest tak święcie przekonany, że umrze ona w jego domu na gruźlicę, że zapewnił sobie w umowie wynajem z płatnością za trzy lata i zwrot kosztów odnowienia mieszkania po jej śmierci. Także lekarz pozbawił nas dziś wszelkiej nadziei. Opłakują ją wszyscy przyjaciele, a najbardziej my same. Jej mąż jest bliski rozpaczy. Oni mają pięcioro dzieci.
Niech chora ucieka się do Matki Bożej Różańcowej, zaproponowałem, która teraz udziela licznych, nadzwyczajnych łask w związku z dziełem, które realizujemy. Gdyby pan wiedział, ile obietnic złożył jej mąż, ile ofiar przekazał na różne kościoły, a wszystko to na nic. Stracił już zaufanie. Nie mamy na myśli ani obietnic, ani ofiar. Pani Muti mogłaby uczynić tylko to, co okazało się już skuteczne w tylu przypadkach. Pokazałem im arkusz papieru podpisany słowami „Na budowę kościoła w Pompejach” i dodałem: Niech chora wpisze tu swoje imię i nazwisko, deklarując małą ofiarę. Niech się postara o jeszcze kogoś i stara się wspierać to dzieło w miarę sił. Najświętsza Panna nie pozostawia ani jednego dobrego uczynku bez nagrody. Niech także obieca, że publicznie ogłosi o uzyskanej łasce. Tak też się stało. Jeszcze tego samego wieczora panie Lagezza napisały do swojej chorej przyjaciółki, prosząc, aby oddała się opiece cudownej Matki Bożej Pompejańskiej i aby przyrzekła, że będzie wspomagała dzieło budowania świątyni na jej cześć. Pani Giovannina Muti z domu Sabbato miała zaawansowaną gruźlicę. W grudniu w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku na jednym z żeber pojawiła się opuchlizna. Znani lekarze orzekli, że to guz, który należy wyciąć. Zwlekano jednak kilka miesięcy z nadzieją na poprawę. Po ponownych naradach lekarzy, gdy wskutek gwałtownego bólu w kręgosłupie zaczęto obawiać się stanu zapalnego, dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku przystąpiono do operacji. Cierpienia zwiększyły się tak, że trudno opisać, co ta biedna kobieta musiała przechodzić. Bardzo często miała napady wycieńczającego kaszlu. W końcu pojawiła się wysoka gorączka, dochodząca do czterdziestu stopni. Stracono nadzieję na utrzymanie jej przy życiu. Ponieważ jednak nie chciano zaniedbać żadnego środka, lekarze zalecili zmianę klimatu. Zawieziono ją więc na wzgórze Vomero. Tam jednak stan pogorszył się do tego stopnia, że sama czuła, jak uchodziło z niej życie. Nadchodziły coraz smutniejsze wiadomości. W takim beznadziejnym położeniu chora odebrała list od pań Lagezza. Przeczytawszy go, poczuła silne wzruszenie i natychmiast wpisała się na listę ofiarodawców.
Potem przywołała swoją matkę i służbę. Kiedy wszyscy już się zapisali, ogarnęła ją tak wielka ufność, że oczekiwała uzdrawiającego cudu. Nadszedł ósmego czerwca. Minął okrągły miesiąc od dnia, gdy w Pompejach zaczęto budowę kościoła. Tego dnia Giovannina Muti po przebudzeniu się ujrzała Królową Niebios siedzącą na tronie z dzieciątkiem Jezus na ręku i trzymającą w palcach różaniec, ale bez korony nad głową. Tak właśnie przedstawiona była Maryja na starym obrazie w Pompejach. Chora jednak o tym obrazie nic nie wiedziała. We śnie widziała, jak Maryja patrzy na nią z miłością, zaczęła więc gorąco ze łzami modlić się o zdrowie i o uwolnienie od cierpień. Przy tym w milczeniu, bo z powodu płaczu nie mogła mówić, wskazywała na dzieciątko, jakby prosiła Maryję, by wstawiła się u Jezusa. W tej chwili Najświętsza Panna uśmiechnęła się i patrząc jej w oczy, podała białą wstążkę, na której napisane były słowa: Dziewica Różańcowa z Pompejów udzieliła łaski chorej Giovanninie Muti. O matko, spodziewałam się tego, czy jednak się nie mylę, czy wyzdrowieję, czy nie umrę? Powtarzała we śnie. Nagle wszystko zniknęło. Chora początkowo nie wierzyła sama sobie i uważała to widzenie tylko za sen. Lecz to nie był sen, bo słyszała hałasy i rozmowy dobiegające z sąsiedniego pokoju. Czy było to więc objawienie Matki Bożej Różańcowej? Nie mogła jednak wytłumaczyć sobie tego, że Najświętsza Panna siedziała na tronie bez diademu. Dotąd widziała ją na obrazach w postawie stojącej i z królewską koroną na głowie. Cóż więc miała znaczyć ta nowa, niecodzienna postawa? Czuła też szczególną radość, przybyło jej sił i jakby pobudzenie do nowego życia. Wzruszenie nie pozwalało jej opowiedzieć innym o widzeniu, ale dlaczego miałaby się z tym ukrywać? Czemu nie powiedzieć najbliższym i rozpalić na nowo zgasłą nadzieję? Zebrała więc wszystkie siły i zwołała domowników, po czym płacząc ze wzruszenia opowiedziała swoje widzenie. Natychmiast ustała gorączka i kaszel.
Podczas gdy dzieliła się objawieniem, do pokoju wszedł Ferdynand Muti. Kiedy ujrzał swoją żonę siedzącą prosto na łóżku i mówiącą bez kaszlu, nie mógł posiąść się z radości. Pobiegł natychmiast do stajni, dosiadł konia i popędził do pań Lagezza. Jak tylko wszedł do ich domu, upadł na kolana przed Karoliną Lagezza i zaczął mówić ze łzami w oczach o uratowaniu żony. Opowiedział o widzeniu i natychmiastowej poprawie. Prosił o wyjaśnienie tytułu Matka Boża Pompejańska. Obie panie były bardzo wzruszone tą nowiną, lecz nie umiały mu nic więcej powiedzieć ponad to, że przybyły do nich dwie osoby po ofiarę na kościół, który ma stanąć w Pompejach na cześć Matki Bożej Różańcowej. O obrazie z Maryją bez korony nie wspomniały ani słowem. Było pewne, że Giovannina ujrzała Najświętszą Panienkę tak, jak ją przedstawia obraz w Pompejach. Po tym widzeniu ta niemal umierająca osoba wróciła do zupełnego zdrowia. Panie Lagezza, przejęte radością, że Matka Boża wybrała je sobie na pośredniczki cudu, opowiedziały o wszystkim ojcu Altavilli. To na jego kazaniu usłyszały po raz pierwszy o dziele w Pompejach. Ojciec Altavilla bardzo się ucieszył, że Bóg błogosławił dzieło w cudowny sposób, po czym powiadomił mnie i hrabinę de Fusco o cudzie. trzynastego czerwca udaliśmy się z nim na Vomero do Willi Doria. Pani Giovannina, która była już zupełnie zdrowa, opowiedziała nam o cudzie ze wszystkimi szczegółami. trzydziestego sierpnia wróciła do Neapolu wolna od jakichkolwiek chorób. Wywołało to największe zdziwienie wśród wszystkich jej znajomych. Spisane przez nią świadectwo ojciec Altavilla odczytał w kościele świętego Mikołaja z Tolentino przed licznie zgromadzonymi wiernymi. Matka Giovanniny, pani Clementina Sabbato, złożyła w ofierze na budowę świątyni pięćdziesiąt lirów, zaś syn chorej, Piero Muti, ufundował Albę. Ku wiecznej pamiątce pierwszego objawienia Matki Bożej Różańcowej w kościele pompejańskim umieszczono srebrną lampę i kielich, na których wygrawerowano napis Giovannina Muti. Pani Giovannina żyła jeszcze długie lata. Wszyscy, którzy ją znali, wielbili Boga i składali dzięki za jej uzdrowienie. Ona sama opowiada jeszcze po latach z wielkim przejęciem o łasce, jaką jej wyświadczyła cudowna Matka Boża Pompejańska.